O, dzień dobry. Tak, tak, pracujemy również nad twoim prezentem. Gdzieś tu miałem twoje zdjęcie. A, pamiętam, pamiętam, to ten rozkoszny mały urwis. <laughs> Jesteś z Polski, prawda? Zobaczmy, co moje elfy szykują w tym roku. O, dziękuję, Elfi. I już wiem, o czym marzysz na święta. Zobaczmy, co da się z tym zrobić. <laughs> Na pewno coś wymyślę. Już sam nie mogę się doczekać. Coś ci jeszcze po drodze pokażę. O, ten obrazek jest mi szczególnie bliski. Każde dziecko ma tu swoją własną księgę, w której zapisany jest calusieńki rok. Zaraz sprawdzimy, co zapisane jest w twojej. Księgo, do dzieła. Brawo! Jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Ale żeby dostać prezent, musisz starać się przez cały rok. I pamiętaj, bądź dzielny i odważny. Do zobaczenia wkrótce!